Dobra, siemanko, z tej strony Papa, jest ze mną Graczyk.
Siema. To właśnie mnie też oprowadź, bo nie wiem, kto tutaj mieszka, co to w ogóle tutaj się dzieje.
To tutaj masz moją chatę.
No to to już założyłem.
No i nie mam żarcia i mogę zginąć. Trzeba coś.
No ja mam... zajebiście. O, czekaj, sobie trochę drzewek do ciebie pozbieram, nara.
No weź sobie ten, tutaj masz kilofa, znaczy tego, masz sikierę, chcesz?
No.
Czekaj.
Trochę bym pozrywał, wiesz.
Masz, chujo. Trochę mało jest w niej, ale ten. Nie mam, nie miałem lepszej.
Nie, dobra, szybko to się uzbiera. Tam oprowadzę, ja sobie tutaj trochę pozrywam, za chwilę cię dogonię.
No. No chwila właśnie, już będę sobie oprowadzał. A chciałem pokazać sobie chatę, którą sobie zbudowałem dzisiaj. Nice. <clears throat> O, nowy gracz Maniek. Coś tu zrobił.
Też nowy?
No. Haha, nie przeszkadza się, oglądam film ogrodniczy. Fajnie.
O, to już zauważyłem. Pierwszy domek, do którego weszłem, jak z...
Aha.
serwer.
Fajnie. W sumie wielką dziurę ma. Dobra, nie schodzę tam, nie chcę tam wchodzić.
Przeszkadzaj mu.
No, film ogrodniczy oglądam. Przyrodniczy, no. Dobra, idę zobaczyć to, jak to wygląda w ogóle. Myślę, że długi to nie będzie odcinek, tylko z piętnaście minut max. Tylko tak oprowadzać. Może z dziesięć.
Macie tutaj jakąś publiczną kopalnię, czy coś takiego?
Nie, nie mamy właśnie, jeszcze nic nie zrobione takiego.
O, nie, zaraz coś pokopę.
Ła!
Dobra, jeden kilo wystarczy. Nie masz może jakiegoś jedzenia, nic w tym stylu, coś?
No właśnie nie mam nic i, i pozabijali w ogóle wszystkie świnie, nie? I wszystko. Inteligenty.
No, to zarobiliście. Wziąłem sobie dzisiaj dwa ziarenka, to posadzę gdzieś może.
Spoko.
Owce tylko widzę, ale to nie za bardzo.
No.
Ale to wam nie urośnie, wiesz o tym? To, to, to wam nie urośnie tutaj.
Co na mnie rośnie?
To to tutaj. Bo nie ma dostępu do wody i to będzie wolniej rosło.
Tam rośnie, tam jest dostęp do wody pod spodem.
Co zrobię tylko jeszcze motyczki.
No ja sobie też właśnie robię patyczki.
Ja muszę trochę sobie jedzonka właśnie pozbierać, bo ja wyginę, ja już mam tylko trzy T.
Ja sobie muszę porobić rzeczy.
This is Sparta. A to sobie w Sparcie sobie pokopię.
Nie pokopiesz, bo nie masz opa.
Ha, nie mam opa.
No nie masz opa i to będzie zmienione, później będą mogli wszyscy to kopać. Jak na razie wszyscy na, nie mogą kopać tam. Nie, nie jest wszystko dobrze zrobione. Ale będzie.
Kurde, mączki kostnej, mączki kostnej nikt nie ma. O, jest jakaś pszenica, to ukradnę.
No bierz, tam jest kogoś, nie wiem, kogo nawet. Chcesz to sobie bierz, dobra. Nie wiem, zobacz.
To jak tam nie było.
Miałem zobaczyć kto ten. A ty też nagrywasz?
Czy teraz? Nie, ale może... Wiesz, na razie Minecraft nie zajmuje, ale jak coś, to tam, wiesz, taki specjal na sto widzów bym mógł nagrać.
No.
Od razu polecenie dla ciebie.
Posesja. Pa, wszyscy pozabierali te owce i to wszystko. Ja to przyniosłem, w ogóle płynąłem po to trzysta kratek dalej, no nie? Popływałem sobie i to znalazłem owce, świnie w ogóle.
No.
Oni mi to wszystko pokradli, nie? Zrobili mi...
A się potem rozmnoży. Kurde, ale wiesz co, jak
O, są świnie, są świnie, można je rozmnożyć.
Ale szkoda, że pozabijali, wiesz, tam te krowy można było rozmnożyć.
No, krów, krów było no multum. Z pięć przyniosłem tutaj, nie?
Szkoda, to nie wiem, to...
Ej, czekaj, bo oni...
Jakaś skrzynka tutaj jest.
Sterowniki ustawienia czatu.
Diaksy to nie będę brał. Wezmę sobie jeden węgiel. I sobie zrobię pochodnie.
No i teraz te, te, jak ustawiam e, w opcjach i sterowniki, czekaj, nie sterowniki, sorry.
Czasem tutaj...
Opcje i ustawienie czatu, jak dam e, jedynie komendy, to nie widzę, jak ktoś pisze, nie?
Nie, no chyba tak nie. Znaczy nie wiem.
Nie, no i widzę dalej w dalszym ciągu ustawienia czatu i e, niewidoczne, dobra.
Chyba nie.
No i to.
Kurde, to nie wyjdę.
To mi pasuje, niewidoczne. Ej, dobra.
Ja to znaczy wolę mieć czas, wiesz. Zaraz tam zacznę już kopać, bo chcę sobie trochę kobla wydobyć.
A gdzie ty kopiesz?
Tutaj sobie, potem zakryję to.
To chodź do mnie do kopalni.
Masz jakąś kopalnię?
No mam u siebie, ho. Dawaj razem idziemy w ogóle, nie?
No to dobra, to na razie tam wiesz, póki...
No. Weź napisz, że o, ja na, y, piszę, no znaczy robię filmiki i ten, nie ma mnie. Jak możesz. Czekaj, ja idę po jakieś pochodnie, jak będziemy szli tam.
Spoko, spoko. Postawić tutaj tego, trzcinkę sobie posadzę.
E, dobra.
Tutaj chwilę, tylko tutaj ci posadzę to, bo mam to. Czemu nie?
Dobra, można iść do kopalni.
Chwila, ja sobie tylko zrobię jeszcze... Masz jakiś cobblestone?
Zobacz, czy nie. Mam coś tam, czy nie?
Jeden tylko.
Dobra, mam chyba przy sobie, czekaj. Trzymaj.
Zrobię kilka kilofów.
No też to właśnie. Ja sobie zrobię jeszcze tylko jeden, bo tylko na tyle mnie stać. No ale dobra, tyle mi starczy, będę miał dwa kilofy, więc spokojnie.
A nie czepiali się do ciebie, że ich nie, tam wiesz, oni w ogóle mają kanał na YouTube?
Nie, chyba nikt nie ma z nich kanałów na YouTube.
Dobra, ja mam trzy kilofy, to mi starczy, jeszcze tam trochę wziąłem, dobra.
Ale dobra, ale nie mam żarcia. Dobra. Chociaż czekaj. Może mam gdzieś. Eee, pff, nie mam. Dobra, mniejsza z tym. Nie zginę, nie powinienem zginąć.
Znaczy ja to na razie, wiesz, ograniczę się do biegania, żeby nie tracić serdusz, yy, jedzonka, nie?
No i uważaj, bo jest e, P V P włączone, nie?
Wiem, wiem, oglądałem filmik, to widziałem. Mam nadzieję, że nie zabijacie się tak, tak dla siebie.
Nie, tylko wczoraj jak żeśmy nagrywali filmik, e, to chyba jest na drugim filmiku, albo na pierwszym, nie wiem, i coś tam było, e, kto, wsko kto wskoczy do Sparty i Heniek się rozbiega i na dół, nie?
O, węgiel znalazłem.
I sobie po prostu wskoczył, nie, do Sparty. Tak dla beki.
Pochodnia.
Dobra. Ja coś tu będę kopał. Nie wiem co.
Surowce, które bym potrzebował, to na pewno dużo drewna.
No.
Ale jakie macie tutaj drewno? Tylko jeden rodzaj?
Dwa białe i ten. Czyli ta podstawowa, nie?
O, o, to się dobrze składa, bo bym potrzebował akurat tych dwóch. Bo mam fajny domek zrobić, mogę zrobić sobie. Czyli to tam wiesz, chwilę z tobą pobędę tam w twoim domku, tam wiesz, muszę sobie pozbierać materiał.
No ja też, tylko chwilę nagrywam, bo nie ma co długo nagrywać, to będzie taki chyba bonusowy.
Żelazo.
Może wrzucę to jako po prostu trzeci odcinek albo coś. Po prostu muszę materiał zbierać, nie? Jakiś nagraniowy.
A mi się poszczęściło. Cztery żelaza. Się kilo zrobi.
Dawaj kopiemy w prawo. Bo tam ma Maniek gdzieś chata, a tam są kopalnie. Pod Mańka chatą.
Dobra.
Tutaj o, wungiel jest. To bierz wungiel. Bierz go.
No, może się przydać. Kwadratowa masakra. Rzeźnia.
No, no nie masakra, no nie.
Ale...
Pom
A nie wiem, czy na masakrze, wiesz, tak samo jak S K K F zrobił, że postawili Ender Chesta, to zrobić takie coś, czy nie?
Eee, już mnie dzisiaj pytało się kilka osób i nawet na YouTubie się pytało, bo zrobiłem ten kanał, no nie? I pytały się osoby mnie po prostu, czy będzie podobnie, czy cokolwiek, nie? Pytało się. Je, jest kilka takich osób, które po prostu chce mnie oglądać, ale nie chce grać na tym serwerze, no nie? Bo mają problemy z tym wszystkim i w ogóle, nie?
No.
Tungle też musiałem ogarniać.
No, no jest problem troszeczkę z tym, ale nie jest taki straszny. Ale ty...
Ale wiesz, jaki był ten problem z tym tungle? Że jak zainstalowałem, nie zainstalowałem tam jakiegoś sterownika i coś się nie...
O, popatrz, gdzie się dokopałem do niego, dawaj tutaj. E, trzeba zrobić ten mu z powrotem.
Opier... Zabije nas. A co tam na dole ma?
No zabij. Nie wiem, dawaj, czekaj. Z- odejdź.
Assassin's Creed.
No dawaj, złaź.
Ciach, tutaj.
A zabił się prawie ty.
Nie no, dwa serduszka tylko spadł, dawaj.
Dobra, idę, czekaj, muszę mu to zrobić od nowa.
Sina. Ja tam się przejdę tutaj, bo zobaczę co...
Ała. O, patrz, ile on wykopał.
No.
O, idziemy tam prosto, no dawaj tam prosto idziemy.
On coś tutaj hachmyci?
No, o, on coś tu na pewno.
Trzeba cave'a, o, jest cave jakiś, dobra, ty. Ale tam jest wyjście, to nie, to tam nie idę.
Gdzie jest wyjście? Aha, no. Ej, to dawaj kopiemy tu prosto. Uważaj. Bo jest ten, bym się uderzył przez przypadek z miecza. Bo mi od razu samo zmienia itemy, nie? Mam tak ustawione, że... że...
Aha, wiem, wiem, też takie coś miałem. Że jak załóżmy kopiesz ręką, to ci się raz na kilofa zmienia.
No, coś takiego ma właśnie.
Kopmy dawaj trzy na dwa, czy trzy na trzy kopiemy.
Jak trzy na trzy.
No trzy na trzy, czyli tak o. I tutaj jeszcze jeden taka promień do góry.
Nie no dobra, kopy na razie tak.
Dobra.
W ogóle czy, on, czy coś tu znajdziemy? Może jakiegoś cave'a. I tak to my jesteśmy chyba nisko, nie?
E, już ci mówię. E, kurw. Ile, czekaj, bo ci nie pamiętam, gdzie to się sprawdzało. Tutaj na Y, Y to jest, no trzydzieści siedem, no trzydzieści siedem.
A cave'y na ile są?
Nie wiem, na dwadzieścia osiem chyba, nie wiem, nie znam się, na, ja tym się nie, to wiesz, nie interesuję.
Aha.
Ja jak, jeżeli mam już używać koordynatów, to, to używam albo jeżeli ktoś mi powie, że ej, chodź tutaj na te koordynaty, albo na diaksy, czyli na tam któryś tam, wiesz, i schodzę.
Jeszcze ktoś do mnie dzwoni. Nie będę robił cięcia, nie chce mi się robić cięcia, nie odbieram tego telefonu. Nie teraz i zaraz będę umierał, nie mam żadnego żarcia.
Ej, to jest woda nad nami.
No to fajnie.
Kap, kap.
To dosyć ciekawie mamy.
Czekaj, ja tam wyjdę tutaj, za co to jest.
E, czekaj, ustawienia czatu, widoczne C, ma ktoś żarło.
Saf.
Wiesz, w ogóle drugi filmik, jak żeśmy nagrywali, to po prostu jest płacz, nie? Po prostu jest...
No co tam, bo ja wiesz, nie oglądałem.
No bo nie ma go jeszcze drugiego odcinka. Jutro go może wrzucę, wiesz?
Dobra. A tam niby cave był. Ale dobra, czekaj, to tędy pójdę.
O, jest cave!
Jest?
No, znalazłem coś.
Ciśniem. Palimy na prostą.
No.
O kurde, coś mi...
Co? Oj, oj, oj.
Żelazo! Atak!
<laughs> Tak na żelazo. O ile wungla, o chłopie.
Pochodni nie mam, więc trąba.
Ja mam dużo, więc spokojnie. Nie ten, nie będzie tak źle.
Zaraz będę uderzany przez ten. Przez...
Przez co?
No, będzie mnie uderzać głód.
A to... to nie wiem, a właśnie jest komenda spawn, czy nie ma?
Jest komenda spawn.
A to dobrze. Ej, kurde, o dobra, czekaj, mam węgiel, mam...
I tam jest wyjście, dobra, ja idę gdzieś tam na dół, nie wiem jak ty.
Ja też, ja tutaj muszę cały case badać, tutaj muszę...
No ja też lubię strasznie po cave'ach latać i w ogóle.
Tu po... Łoku, węgla od zajebania.
O Jezus, ole ja cave'a znalazłem, ty, no proszę cię.
Myślałem, tutaj węgla mam? Człowiek. Czekaj, z tyłu nic nie idzie, żeby tam creeper nie wydupcył.
E, znowu ktoś do mnie dzwoni, no co chwilę ktoś do mnie dzwoni. Nie mogę odebrać teraz, no niestety.
Daj się na niewidoczny, albo napisz sobie w opisie, że akurat jesteś...
Ale na telefon.
Aha. Myślałem, że na Skype.
No. Ale mam laga coś. O dobra, to był chwilowy tylko lag. Ale niezły ten cave, gdzie ja tutaj jestem, o Jezu.
Jak widzisz gdzieś żelazo, właśnie kop żelazo, bo z-, najbliżej żelaza jest, yy, najbliżej węgla jest żelaza, sorry, pomyliłem się. Dobra, y, węgla się ma, teraz idziemy dalej. Bo to trzeba zobaczyć, zbadać teren. Myślałem, że diaksy widzę. Ale jak wiesz, tak z góry, z dołu się patrzysz na y, monitor, jeżeli ktoś taki ma, to wiesz, to widać niebieskie, a akurat to był jakiś lapis czy coś. Dobra, tutaj pust. O, węgiel jest.
O, złoto znalazłem. Nice.
Ciekawe, czy tutaj tak samo na kwad-, jak na kwadratowym masakrze, że każdy się będzie bił o węgiel, żeby jakiegokolwiek expa zdobyć.
No nie wiem, nie chciałbym czegoś takiego, <laughs> raczej żeby każdy się bił. To będzie trochę lipne. Oj, gdzie ja wypłynąłem? Dobra, gdzieś wypłynąłem, nie wiem gdzie.
To dzisiaj trzeba gdzieś się zabrać za domek robienia, bo to...
No, będziesz musiał. Dobra, ja wypłynąłem sobie i jestem... O Jezus.
Ja na razie tam, wiesz, nie, zamie-, nie zamierzam wypływać, ja muszę tutaj...
No ja też jestem tutaj na razie.
Ja cię widzę. Znaczy, w sensie twój nick widzę z daleka.
No widzisz.
Złoto.
A, miałeś chyba.
Nie, no...
A, no mówiłem, że miałeś złoto. Pierwszy.
E, tutaj jest... Ja pierdzielę.
Co?
To jest ten. Opuszczona jaskinia, nie jaskinia, tylko kopalnia.
No, fajnie, fajnie, żeśmy coś takiego w ogóle znaleźli. Nie, ja idę niżej. Może jakiegoś diaksa dopadnę. Niżej, o nie.
Co, ktoś już zeżarł diaksa?
E, no, już dużo osób właśnie.
Już mam na cały secik, yy, dobra. Czekaj, ja to zatkam tą dziuplę.
No, dzięki. Dobra, dzięki.
Tutaj ja widzę, że jest Cavix. To się można przejść.
No, można trochę.
Że nie mam miecza, nie mam zamiaru... Złoto. Ej, kurde, nie mam żelaznego kilofa.
Czekaj, ja ci, ja ci wykopię.
Bez.
Masz.
Tutaj widzę, o kurde, żelazo to... Trzeba zbrojkę zrobić sobie w końcu. Już na razie zajmę się kilofami.
Widzę. Widzę też żelazo. Dobra, idę po nie.
Przyczaiłeś się na moje żelazo.
Ha.
Dobra, ale tam z tyłu jeszcze widziałem. Wągiel. Peaches.
Idę jeszcze poszukać. Może znajdę. O, jest! Znalazłem skrzynię.
Co w niej?
Yy, kilka nasion.
Czego, a masz melonów?
No, no.
No, no to już jedzonka jest. Ty wiesz co? Weź im nie mów, nie? I wiesz, potem coś takiego będzie na tym serwerze na pewno, że będą y, chcieć. Y, te, oni, te, oni ten filmik oglądają, nie?
No, nie wiem, no będzie pewnie ktoś oglądać z nich.
No właśnie, no to po sekrecie. Będą, będą wiedzieć, że mam już.
Ale mogę to wyciąć jeszcze. Wiesz co chodzi?
A dobra, no to tam jak chcesz, nie?
No.
Możemy taką sobie farmę schować. I potem jak oni będą chcieli, wiesz, jedzenie czy coś, no to powiesz, że potrzebne ci żelazo, czy nie? I będziesz mógł się trochę obawić na żelazie.
No.
Następny kilo walnął, ostatni kilo mi został.
Eee, ja mam kilofy. Możesz się do mnie tepać, jak będziesz chciał, albo ja cię tepnę.
Spokojnie, ja ci widzę. Znaczy ja na razie nie, bo tutaj mam, mam węgiel.
O Jezu.
Ale mam crafting, wszystko mam na miejscu.
Żebym się tylko nie zabił. To jest najważniejsze. Bo ja sobie chodzę gdzieś zawsze, chodzę sobie po tych kopalniach, a mam tylko już mało serduszek. O, czerwony proszek. Może...
Kurde, to trzeba te melony zaraz posiać jak najszybciej. Masz może mączkę kostną jakąś?
Właśnie nie mam, ale wiem, gdzie jest spawner. E, bo ja będę robił ekspiarkę, nie? Może się z nią zajmę dzisiaj. Albo nie dzisiaj.
To czujesz żelazo.
To bier, bier. E.
No wiesz, mam tak żelazo, to wiesz. Taki pikuś.
Właśnie, a na żelazo jest...
Ale widzę, że tamten, nie wiem jak on tam miał, nie, nie patrzyłem, że no już dość, dość się rozbudował.
Kto?
Znaczy rozbudował, dużo miał w skrzynkach, to o to mi chodzi. Nie wiem, nie pamiętam niku. Ten, co ja tam razem y, i on coś pisał, że...
O kurcze, Creeper, o kurcze, Creeper, goni mnie Creeper. Tylko nie, żebym nie zginął, Creeper!
To jebnie mu z kilofa w oko.
No nie, bo mnie zabije od razu. A, zombie!
A ja jeszcze w ogóle żadnego mopka nie spotkałem w tych cave'ach.
Aha.
Dobra, sto pięćdziesiąt cztery żelaza, starczy, ale... Yy, kola trochę mam, ale dobra, idę tam ci pomóc trochę. Nie wiem, może odgonię jakieś ich. Może walnę mu z kilofa. Trzeba, bo cię widzę.
To dawaj do mnie, chodź, chodź.
Tory, nie, nie, dobra.
Ma, masz ten, masz to, masz to, masz.
Gdzie on jest?
Tam na wprost.
Słyszałem pedała.
Na wprost jest. Ja chcę iść tam na wprost. O, już go nie ma, gdzieś... O, tu spadł na dół. Jest na dole. Dobra, przekopię się obok niego.
Fuck, uważaj, creeper!
Wybuchnie?
Z tyłu uważaj, wy, wy, wychodź stamtąd.
Nie, dobra, idę tędy.
Jest właśnie.
O Jezu.
Na pałę! Dobra.
Zabiłeś go?
Nie. Ej, wy...
A!
Dobra, wyłapał.
Dobra. W tą stronę. O, popo. Tu co jest?
O, żelazo, kurde. Czekaj, trzeba się przedostać.
No, zrób ten, a ja sobie przejdę tylko prosto. E.
Weź tam się obser- weź tam obserwuj, czy tam jakiś pedał nie idzie. O fuck, na dole to jest przepaść, ale tam...
Właśnie. No, to tam na dole jest przepaść jakaś. A tutaj?
Czekaj. Muszę pochodnie sobie zrobić.
Ja mam trochę. O, tu masz żelazo. Dobra, ja jestem.
A, dobra. Wiesz co nie lubię u ludzi, którzy chcą kręcić filmiki?
Co?
Załóżmy, nie będę mówić tam, wiesz, ników, ale załóżmy, jak ktoś chce kręcić filmiki i mówi, wiesz, bardzo mu tym zależy, ale tych filmików nie wrzuca, a może, to to mnie właśnie drażni, że chcą kręcić filmiki, yy, chcą je wrzucać, znaczy, znaczy chcą je, yy, chcą kręcić, ale nie chcą ich po prostu wrzucać potem.
No, no, wiem, wiem, o co ci chodzi.
Ładnie to jest.
Ej, ty gdzieś jesteś tu pode mną. Ja cię widzę, ej, ja idę koło jakiejś...
Znalazłem i to chyba nie jest yy, budowa... Lawa.
No ja wiem, przeszedłem koło niej, bo ja bo jestem nad tobą. Chodzę gdzieś nad tobą.
Co tam widzę właśnie węgiel, znaczy żelazo dokładnie. Się patrzę. I złoto jest, kurde. Nie wiem.
Kurczę, spadło mi żelazo na dół, dobra, o, widzę złoto. O, nawet pięć staków, pięć tych, pięć kratek.
No. Jesteśmy koło siebie. Ty na dół idę, tutaj jest...
Masz żelazo, złoto, chcesz?
No nie, czekaj, ja tutaj... Masz kilof może?
En,
Ale kamienny, no, na razie żelazny nie jest potrzebny.
e, to nie muszę ci dać żelazny, chodź, gdzie ty jesteś?
Tutaj na dole zawsze, na dół. Bo węgiel mam.
Gdzie? Dobra, ej, to łap. Rzucam na dół. Czekaj, masz.
Czekaj, bo rąbałem.
Idzie po kamień. E. Masz. Ej.
Ale cały, cały żelazny. Creeper!
Nie, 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 nie.
Creep.
Abym wpadł znowu. Po raz, po raz kolejny bym wpadł gdzieś.
Creeper.
O Jesus. Ej, to jest duże, naprawdę.
No.
Ja się boję tutaj chodzić, bo mogę umrzeć w każdej chwili. O Jezu.
Jeżeli Demon sto trzy, on cię subskrybował i on to na pewno będzie oglądał, więc Demon, zapraszamy cię tutaj na ten. Ja to tam tungle, to jeżeli to ogarniasz, to wiesz.
A gdzie go zaprosiłeś?
Ja ci już wytłumaczę wszystko. W piątek to...
A gdzie go zaprosiłeś?
Czy nie, ogólnie to jest ten y, kolega mój z klasy, ale on cię będzie, on cię ogląda, bo dał ci suba, nie?
Aha.
Mówiłem, że ty kręcisz i powiedział, że sub mile wiedział, mile widziany u ciebie. <clears throat> Kurde, dużo tutaj węgla jest.
No strasznie, nie?
No.
A to dobrze. Ale...
Kurde, dwa, mam dwa jedzonka tylko i nie wiem, czy ja tutaj dotrwam.
A ja w ogóle nie mam.
Ale to y, trzeba czekać, y, trzeba czekać trochę, żeby iść na spawn, czy jak?
Nie, od razu spawn jesteś.
No dobra, no to dobrze, bo za chwilę tam pójdę na pewno. Ale jest coś, coś takiego jak set home?
E, nie ma?
Fuck, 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 fuck! Ej, jak coś to tepnij się do mnie, bo widzę tutaj coś nietypowego, są grzybki, jest creeper, ale... Chcesz to dawaj do mnie.
Nie, ja się nie tepam, ja mam tylko cztery serduszka, nie ma opcji. Umrę, ja zar...
Fuck! Creeper!
Myślałem, że umarłeś.
Nie, co ty? Nie tak szybko. Dobra, creeper wyłapał na trzy hity. Fuck, następny creeper! Wydupcył, ale żyje.
Ja trochę żelaza powydobywam, może dzisiaj będę kończył jeszcze chatę swoją.
Ej, what? Co to jest? Ale to dziwne.
Tu wszystko jest dziwne, człowieku, ja się norma...
Ale nie, pierwsze co, jak zobaczyłem to, sobie myślę, nie no to na pewno jest Ender, to coś do Ender Dragona, nie? Się patrzy jakieś przejście, no ale kurde, takie miałem nadzieję, że do, do Ender Dragona.
Ale co, są takie przejścia do Ender Dragona?
Znaczy, załóżmy, jeżeli to są mapki robi, same robione, wiesz, że sami to robili, tą mapę, a jeżeli ona jest taka wy, wygenerowana po prostu przez Minecrafta, a jeżeli ona jest robiona poprze-, przez kogoś, no to to po prostu mogłoby być.
No. Aha, no to rozumiem. Szukam diaksa jakiegoś.
Ogólnie ta żelaza mam od zajebania.
A wiesz, gdzie wróciłem? Chyba stąd cośmy przyszli, to ja tu tutaj wróciłem, wiesz? Dobra, ja idę na spawn.
Ja za chwilę tam jak... No ja też właśnie za chwilę idę, tylko jeszcze sprawdzę jeden zaułek.
Bo ja już naprawdę nie mam życia. Ej, dotknie mnie ktoś i umieram. I tu jest jeden diaks ratunkowy.
Dobra, też na spawn zwijam, bo...
Ej,
E, czemu, koło, czemu to jest koło spawnu?
co?
Fuck, już H P mi spada. Szybko, szybko, szybko. Zbieramy trzcinę. Znaczy tam. Ej, to są świnie.
No wiem, trzeba je rozmnożyć.
Fuck, podchodź szybko do tego craftinga.
Nie, nie umrzesz!
Czekam. Ale nie mam zamiaru, wiesz. Dobra. Trzy serduszka odnowione.
Ja potrzebuję jakieś żarcie, naprawdę. Nasiona arbuza i nasiona dyni. Mam nadzieję, że nikt, nikt ich nie ukradnie mi.
Nie wiem, kiedy zmienisz to, że będzie mo- można wszędzie sadzić, wszystko to robi, bo przeszkadza czasami.
No przeszkadza, ja wiem, że przeszkadza. Nie martw się. Jak najszybciej chcę to zmienić. O, Darek gra. Dawać żarcie, Mongoły. O, żarcie, kto to daje? Dawaj je. Daj mi graczyk trochę. O, po skąd on ma tego żarcia tyle?
Masz. Dobra, to ja tam do, do ciebie idę. Sobie wiesz. Y, mogę zająć któreś z piętr?
Znaczy, kurczę, na dole chciałem ten, to, a nie mo...
No nie, no, nie, spoko, ja tam sobie poradzę, tylko potrzebuję swój piecyk.
Ej, ja myślę, gdzie, gdzie tu by teraz zrobić... Eee... Czekaj, tu jest woda.
Nie wiem, czy przeszkodzi ci to, jak sobie tutaj zajmę taki malutki taki kawałeczek?
Nie no, nawet możesz co tam robić, co chcesz.
A to potem zniszczę oczywiście, nie? Ja tylko tak, o dla siebie.
Spoko, rób sobie coś tam, co chcesz, na razie.
Yy, I to będzie wyglądało... Jak to, kurwa, coś zrąbałem.
Ej, w sumie nawet nie wiem, ile już nagrywam, nie? Po prostu nagrywam.
Ale tutaj sobie wezmę od ciebie jeszcze crafting, ale tylko tak.
Dobra, to może kończę, a później po prostu w następnym odcinku pokażę, co się pozmieniało, nie?
Przecież już pozmieniałem, pokazałeś, nie? Ale tam jest.
No, ale co się pozmienia jeszcze, nie? Bo zapewne się troszeczkę jeszcze pozmienia. Gdzie ty jesteś? O, schowałeś się tutaj. A, chodź tutaj.
No taka moja malutka chatka.
No chodź tu, gdzie jesteś? No, mm. E, nie bij, ty.
O, sorry, sorry, P V P.
Teraz, teraz za to. I, i. Dobra, no to co, żegnamy się. Bo chyba już na razie to tylko będzie na tyle. Więc na razie.
Nara.